Mnóstwo artystów, wyjątkowa atmosfera, jazz w refleksyjnej odsłonie i publiczność, która wypełniła świątynię po brzegi. Tak w skrócie można podsumować ósmą edycję Redzkich Zaduszek Jazzowych, która odbyła się w poniedziałkowy wieczór w kościele Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny i Świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Redzie. Redzkie Zaduszki Jazzowe, coroczne wydarzenie łączące muzykę, modlitwę i pamięć o zmarłych artystach, już na stałe wpisało się w kulturalny krajobraz miasta.
Kolejna okazja do tego, żeby wspominać zmarłych muzyków, tych, którzy odeszli. Dla nas to znowu jest taka bardzo trudna chwila, ponieważ jeszcze kilka dni temu przecież miał wystąpić w Fabryce Kultury Stanisław Sojka i to kolejny artysta, który u nas miał być, a go nie będzie, go zabraknie. I to jest taka ta właśnie trudna dla nas chwila, kiedy musimy, że tak powiem, pochylić czoło nad tym życiem, nad tym wszystkim, co się dzieje, ale też mamy wspaniałych muzyków, którzy pomagają nam w tym, aby pamięć tych, którzy odeszli, których cenimy, którzy zapisali się na stałe w annałach polskiej muzyki, wspominać.
Zaduszki Jazzowe w Redzie to nie tylko koncert, to muzyczny hołd dla tych, którzy odeszli.
Chciałbym, rozpoczynając te zaduszki, wspomnieć o świętej pamięci Stanisławie Sojce, który zmarł, zmarł w sierpniu tego roku, przedwcześnie, i o naszym burmistrzu świętej pamięci Krzysztofie Krzemińskim. Więc zaduszki jazzowe, więc nie zapominajmy o tym, żeby wspominać też swoich bliskich i tych, którzy po prostu byli bliscy naszemu sercu.
Część modlitewną poświęconą pamięci zmarłych muzyków poprowadził ojciec Marek Dopieralski, a scenę przejęli później czołowi przedstawiciele trójmiejskiej i ogólnopolskiej sceny jazzowej.
Pod przewodnictwem Joanny Kniter cała plejada trójmiejskiej i nie tylko trójmiejskiej sceny jazzowej, Krystyna Stańko, Jacek Siciarek, Leszek Dranicki i mnóstwo instrumentalistów, którzy będą w różnych konfiguracjach grali, śpiewali i w zadumie wspominali tych, których już z nami nie ma.
Zaduszki jazzowe to impreza o takim formacie tak naprawdę ogólnopolskim. To jest impreza, które, którą chciałoby mieć u siebie naprawdę każde miasto, każda gmina w tym kraju.
Publiczność usłyszała zarówno nastrojowe interpretacje klasyków jazzu, jak i autorskie kompozycje, w których brzmienie saksofonu, kontrabasu, fortepianu czy wokalu tworzyło przestrzeń pełną emocji i wzruszeń.